Ma. Już jesteśmy? Działa? No. Mówię do mikrofonu. Tak. A więc, kochani, witamy bardzo serdecznie tutaj na krótkim live'ie, który zapowiada naszą dzisiejszą konferencję. Znajdujemy się w Zielonej Górze, w klubie Fabryka, tutaj na zaproszenie lokalnej grupy Suwerenni i nie tylko. Na czele z Iwoną będziemy dzisiaj, dzięki nim jesteśmy tutaj i powiemy parę rzeczy na temat tego, jak zmieniać system i dlaczego nas kłamią w sprawie tej tak zwanej yy, zarazy. Także za, za chwilę zaczynamy. Jak ktoś może, to serdecznie zapraszamy. Do... Jaki, jaki tu jest adres? Pamiętasz?
Moniuszki szesnaście.
Tak. I co jeszcze mam powiedzieć na jaki temat?
Witajcie kochani, to ostatnie minuty do rozpoczęcia naszej konferencji, bardzo ważnego wydarzenia, ponieważ to, co się dzieje obecnie w Polsce i na świecie, no, jest warte wiedzy. Za pół godzinki rozpocznie się konferencja z udziałem prelegentów doktora Piotra Rubasa, również naturopaty Eugeniusza Winieckiego i Strażników Wolności Grzegorza Hercunia oraz Ani Hercuń, którzy będą mówić o edukacji, o domowej edukacji, o tym, jak można sobie pomóc w tej trudnej, myślę, i takiej innej sytuacji, z którym, z którą się wszyscy w tej chwili zmierzamy. Także zapraszamy Was serdecznie na Moniuszki szesnaście do klubu Fabryka. Czekamy na Was. Będzie fajnie, będzie dużo e, ważnej wiedzy, e, no i może jakaś niespodzianka. Czekamy na Was.
Tak jest. Zapraszamy. Jesteśmy tutaj i przekażemy wam to, co, to, co my, tą wiedzę, którą nabyliśmy przez ostatni rok czy dwa. Także warto. Pozdrawiamy. Ja dobrze, że się udało w końcu.
Lecę, Aniu. Ja idę, mamusiu, tam na, na przód.
Znaczy zakończyć. Czemu
Słuchaj, no.